Cześć, witaj serdecznie, z tej strony Darek z Enlinado. Dziś przychodzę do Ciebie z niesamowitym ćwiczeniem, które poprawi Twoje umiejętności mówienia w języku angielskim. Po obejrzeniu tego materiału koniecznie przetestuj to ćwiczenie, wykonaj je. To nie zajmie Ci więcej niż pięć minut, a powtarzane często i regularnie może bardzo mocno przełożyć się na to, że będziesz się łatwiej, swobodniej wypowiadać w angielskim. Ok, zatem co robimy krok po kroku? Na początek musisz znaleźć jakiś materiał wideo. Najlepiej, żeby to był jakiś film, jakaś scena filmowa, ponieważ w tym ćwiczeniu będziemy bawić się w aktorów, a właściwie będziemy ich naśladować, powtarzać słowo po słowie, zdanie po zdaniu w tym, co oni wypowiadają. Ważne jest, aby była to jakaś krótka scena, dosłownie jeden, dwa, góra trzy dialogi, które będziesz w stanie zapamiętać i powtórzyć. I teraz skąd znaleźć takie dialogi, skąd znaleźć takie sceny? Możliwości jest bardzo wiele. Na przykład YouTube. Jeżeli korzystasz z platform typu Netflix, możesz tam znaleźć filmy anglojęzyczne z angielskimi napisami. To jest bardzo ważne, ponieważ na początek będziesz słyszeć różne słowa, różne zdania w języku angielskim i będzie Ci ciężko powtórzyć to, co dokładnie zostało tam wypowiedziane, a napisy mogą Ci w tym pomóc. Nawet jeżeli nie zrozumiesz jakiegoś słowa, to możesz sobie to później wrzucić w Google Translate i odsłuchać ponownie, jak to jest wypowiadane. Nie zdziw się, że niektóre amerykańskie słowa wypowiadane przez amerykańskich aktorów będą brzmieć nieco inaczej w Google Translate, ponieważ Google Translate raczej ma wymowę brytyjską. A teraz wracając do tego ćwiczenia. Na YouTubie możesz to też zrobić w taki sposób, wpisując Movie Scene Subtitles, czyli mowie przez V scenę subtitles. Subtitles to są napisy, movie scene, czyli scena filmowa. Wtedy znajdziesz wiele różnych scen z różnych popularnych najczęściej filmów, które dodatkowo będą jeszcze zawierały napisy. Dzięki temu, tak jak wspomniałem wcześniej, będziesz wiedzieć, co dokładnie wypowiadasz, co dokładnie powtarzasz. Czyli mamy już jakiś materiał wideo, jakiś dialog, jakiś monolog i teraz trzeba nauczyć się tego powtarzać. Więc włączamy i odsłuchujemy, a następnie powtarzamy, co dany aktor, dana postać tam mówi. Na przykład jakiś aktor w dialogu mówi: Johnny, it's nice to see you again. Albo Life is like a box of chocolate. Staraj się to teraz powtarzać krótkimi partiami, po prostu imitować tę wymowę. Możesz wciskać stop i start, tak, żeby powtórzyć całą tę część. I jeszcze raz podkreślam, warto na początek wziąć sobie coś krótkiego, coś w granicach minuty, coś, co będziesz w stanie szybko opanować, na co nie poświęcisz zbyt dużo czasu. Bo w nauce angielskiego, wbrew pozorom, warto uczyć się krótkich partii materiału, nie warto rozciągać nauki na długie godziny. I ostatnim etapem tej zabawy jest nagranie siebie. Po co? Żeby usłyszeć i żeby porównać naszą wymowę do wymowy tego aktora, tych osób z tej konkretnej sceny. Dzięki temu będziesz wiedzieć, nad czym warto jeszcze popracować, których słów nie wymawiasz jeszcze poprawnie, w których zdaniach na przykład gubi ci się język podczas wymówienia tego.
bo będą takie zdania łączone, które będą nieco dłuższe, niektóre części, niektóre partie będą wymawiane szybciej. Dlatego będzie to przede wszystkim świetne ćwiczenie dla Twojego języka, ale też będzie to doskonałe ćwiczenie dla Twojego mózgu. W sytuacji, gdy będzie trzeba używać angielskiego, będzie Ci po prostu łatwiej, bo Twój mózg już będzie obeznany z angielskim słownictwem, z angielskimi zwrotami. I nawet zdarzą się takie sytuacje, że te konkretne sceny z tych konkretnych filmów, one posłużą Ci później w normalnej rozmowie, bo będziesz wiedzieć, a ten aktor mówił coś takiego w takim stylu. Dlatego ustal sobie, że takie ćwiczenie będziesz wykonywać bardzo często, najlepiej codziennie. Ustaw je sobie jako taką daily routine, czyli codzienną rutynę. Wraz oczywiście z innymi ćwiczeniami to jest bardzo łatwe, nie wymaga to wiele czasu, możesz to zrobić nawet teraz po zakończeniu oglądania tego materiału, do czego Cię serdecznie zachęcam. Daj mi znać w komentarzu, jaką scenę udało się Tobie znaleźć. Ja w opisie dorzucę kilka proponowanych scen tego typu, które możesz spróbować sobie przerobić z tym ćwiczeniem. Dlatego koniecznie sprawdź opis, a jeżeli ten materiał Ci się podobał, będzie mi miła na przykład taka łapka. Jeżeli Twój znajomy, czy być może ktoś z rodziny uczy się angielskiego, koniecznie podrzuć mu moje materiały. Zapraszam do zostania ze mną nieco dłużej. O, tutaj możesz kliknąć ten przycisk i wtedy po prostu zasubskrybujesz ten kanał. Śledź mnie też na Facebooku, na YouTubie. Pozdrawiam serdecznie, Darek z Enlinado. Cześć!